Pytanie, dlaczego wybuchła wojna? I tu robi się kosmos, ponieważ pan Leszek Miller mówi o zbrodniarzach z nacjonalistycznych bojówek typu Azow. Zbrodniarzach, którzy zamordowali szesnaście tysięcy rosyjskojęzycznych obywateli zamieszkujących te zbuntowane republiki, republiki, które cały czas tam, gdzie była wojna domowa, nie? I pan redaktor oczywiście robi, robi wielkie oczy. No jak on w telewizji takie rzeczy mówi? Przecież nie można! Że to jest narracja Kremla, powiera, powiela ruską propagandę. I pyta się, czy w to wierzy. No a oczywiście tutaj jest zaskoczenie, bo, <laughs> bo no zresztą posłuchajcie zaraz sami. Ja tylko na marginesie przypomnę, że te nacjonalistyczne bojówki typu Azow, ci zbrodniarze, byli witani we Wrocławiu. Słuchajcie, jak, o czym mówi pan Leszek Miller.
To po co Putin napadł na Ukrainę?
Putin twierdzi, że w obronie rosyjskojęzycznej ludności zaatakowanej przez bojówki ukraińskie, nawet nie przez wojsko, tylko przez takie nacjonalistyczne stwory jak na przykład Azow czy y, Prawy Sektor.
I pan w to wierzy, że to dlatego?
No, wierzę, że zginęło szesnaście tysięcy ludzi, bo tak podają, bo tak...
Ale czy ten argument, że to zrobił po to,
A wierzy pan, że zaatakował Czeczenię dlatego, że wysadzone zostały bloki w Rosji przez Czeczenów?
Przecież nie mówimy o Czeczenii. Ja wierzę w to, bo niedawno sprawdziłem.
Nie, no mówimy o tym, że każdej kolejnej wojnie, którą wywołuje Putin, Rosja, towarzyszą manipulacje tego typu, jak masowa dezinformacja.
Ale to nie są manipulacje, bo to ja, ja, ja dysponuję dane, danymi z O N Z-u. szesnaście tysięcy rosyjskojęzycznych Ukraińców zostało zabitych, często w bardzo okrutny sposób, przez te nacjonalistyczne bojówki, które zareagowały tak po Majdanie, czując się silne i mm, zdolne do wszystkiego.